Dzień dobry Państwu. Zebraliśmy się tutaj, by opowiedzieć trochę o tym, co pewnie wszyscy Państwo wiecie, o patologicznym systemie urzędniczym, o systemie, który doprowadza ludzi do samobójstw, o systemie, który wytwarza boty urzędnicze, wytwarza systemie, który jest odczłowieczony, który doprowadza ludzi do samobójstwa, do utraty zdrowia. Są z nami bohaterowie takich patologicznych działań. Na sam koniec konferencji, po diagnozie opowiem o tym, co chcemy zrobić, jak chcemy zmienić ten właśnie patologiczny system, tak by on był jak najbardziej normalny. Najpierw oddam głos Pawłowi Kukizowi, który zrobi krótki wstęp, dwa zdania, po czym po Pawle wypowiedzą się pan Włodzimierz Olewnik i Grzegorz Nicia. Grzegorz Nicia jest bohaterem, pierwowzorem bohatera filmu, który na pewno, Układ zamknięty, który na pewno wszyscy Państwo znacie. Paweł Kukiz.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Szczególnie nie mam zbyt wiele do powiedzenia, bo gdybym zaczął mówić wszystko, to ta konferencja trwałaby kilkanaście godzin i końca nie byłoby widać. Żyjemy w państwie, w którym obywatel jest wprowadzony do roli parobka, do roli chłopa pańszczyźnianego. Żyjemy w kraju, w którym obywatela można doprowadzić, ten cały system ustrojowy może obywatela doprowadzić do, jak już mówił kolega, do skrajnych zachowań z samobójstwem włącznie. Mamy do czynienia z wymiarem niesprawiedliwości, mamy do czynienia z sytuacją taką, gdzie procesy sądowe ciągną się latami. Mamy do czynienia z państwem, w którym bandziory mogą przepiłować kraty i wyjść sobie na świeże powietrze, a jednocześnie w tej samej celi można się najbardziej poszukiwani czy najbardziej wartościowi w śledztwach świadkowie wieszają się akurat w tym miejscu, w którym którego nie obejmuje kamera. Żyjemy w strasznym państwie. O receptach naprawy powiemy pod koniec konferencji. Ja mogę tylko powiedzieć, że konieczna jest gruntowna reforma wymiaru sprawiedliwości, ale o tym dziś nie będziemy mówić w szczegółach. W każdym razie na pewno mamy projekt tak zwanej ustawy antysitwowej, która rozwali te układy, jak na przykład te układy w taki sposób, że nie będzie mogło dojść do sytuacji takiej jak ostatnio, gdy prezes Zagórowski, główny odpowiedzialny w sytuacji w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, po tam kilku miesiącach Urlopu, tak to nazwijmy, zostaje zatrudniony jako wiceprezes Tauronu, przypadkowo sąsiadując w tej samej, mieszkając w tej samej wsi, sąsiadując z ministrem skarbu panem Czerwińskim. Tak wygląda sytuacja w Polsce. Ja pamiętam z lat 80. Postulat Solidarności wyprowadzić partię z zakładów pracy. Przez 30 ponad 5 lat się te partie wyprowadza. Obiecuję Państwu, że my te partie z zakładów pracy powyprowadzamy na amen. I oddaję głos naszym gościom.
Dzień dobry Państwu, Grzegorz Nicia. Tak jak tutaj Piotr wspomniał, jestem pierwowzorem bohatera filmu Układ zamknięty. Doświadczyłem niesprawiedliwości i bandyctwa, można powiedzieć, sądowego, prokuratorskiego, urzędniczego na własnej skórze. Powiem Państwu w ten sposób, że to nie jest tak, że SLD jest złe, czy rządy PiS-u, czy rządy PO. Moja walka z systemem trwa od 2003 roku. Jak Państwo dobrze wiecie, to właśnie te wszystkie trzy partie plus PSL rządziły w tym czasie. I nie jest tak, że któraś jest lepsza. Te wszystkie partie są siebie warte. Tutaj, proszę Państwa, nic nie zmienimy, jeżeli my pozwolimy im nadal rządzić. To my musimy przejąć władzę i doprowadzić do zmiany systemu, do naprawy wymiaru sprawiedliwości. Nie może być tak, że jakiś urzędnik czy prokurator, który popełnia błędy, zamiast odpowiadać za te błędy, on awansuje. Nie może być takiej sytuacji jak w moim przypadku, gdzie prokurator zaczynał prowadzić sprawę, bardzo szybko awansował z prokuratury rejonowej przez okręgową, apelacyjną, doszedł bardzo szybko w ciągu 3 lat do prokuratury krajowej. I on zamiast odpowiedzieć za swoje błędy, za swoje złe uczynki, on został nagrodzony. A my nie możemy doprosić się sprawiedliwości. Nie możemy, bo to jeszcze drugą patologią jest to, oprócz tej urzędniczej, jest przeciąganie postępowań sądowych. U mnie postępowanie się nie zakończyło od 13 lat. Pisanie uzasadnień, pisanie uzasadnienia w sprawie po wyroku 15 miesięcy. Pisanie skarg, pisałem kilkanaście skarg na przewlekłość postępowań. Skargi te są rozpatrywane przez sądy i nie ma. Sąd rozpatrujący skargę nie widzi przewlekłości. Jedyną rzeczą jest pisanie do Strasburga, ale to nic nie zmienia, bo ten system się tutaj broni i Jeżeli tego nie zmienimy, nie będzie wpływu obywateli na wymiar sprawiedliwości, co jest najważniejsze po prostu w naszym, moim zdaniem. My musimy mieć jako obywatele wpływ na sędziów, wpływ na wybór prokuratorów. Oni muszą być odpowiedzialni przed obywatelem.
Ja jeszcze mógłbym dodać, od dawna mówimy o konieczności gruntownej reformy wymiaru sprawiedliwości. Powiem w największym skrócie. Po pierwsze, sędziowie powinni być wybierani z sądów pierwszej instancji w wyborach powszechnych, tak jak ma to miejsce w systemach anglosaskich. Powinna pojawić się mocna instytucja ławników. Powinien obowiązywać system trial, czyli rozprawa tocząca się dzień po dniu. 13 lat sprawy. Czy Państwo sobie to wyobrażają, taki koszmar? Żyć 13 lat. Cały czas z tym sądami i prokuratorami na karku. System trial to jest konieczność prowadzenia rozpraw dzień po dniu. Sędzią pierwszej instancji powinna zostać osoba, która przynajmniej 10 lat przepracowała w zawodzie prawniczym, jako notariusz, jako adwokat czy jako prokurator. No nie może być tak już w sprawach mniejszego kalibru, że w sytuacji jakiegoś rozwodowej małżeństwa z wieloletnim stażem sytuację tę ocenia pani, która ma 26 lat, czy pan. To są rzeczy niedopuszczalne. Odsyłanie przez sądy drugiej instancji do sądów pierwszej instancji sprawy, dlatego że dopatrzono się jakichś błędów proceduralnych, co to jest? Jeżeli dopatrzyłeś się błędów, to je popraw i niech sprawa idzie dalej. Zwiększenie liczby asystentów sędziów, którzy są związani pracą administracyjną. To jest kolejna sprawa. Pamiętacie Państwo, ile czasu trwało wprowadzenie kamer na sale sądowe i do tej pory jeszcze nie wszędzie je wprowadzono. Co to jest do cholery? Sądy kapturowe w Polsce? Jakim prawem? W Polsce nie ma sprawiedliwości. W Polsce nawet za rządów Prawa i Sprawiedliwości te sądy szczególnie zreformowane nie były. Tak jak kolega powiedział, układ zamknięty. Ten układ trwa. A jedną z ofiar tego układu zamkniętego jest pan Włodzimierz Olewnik i proszę, oddaję głos i...
Dzień dobry. Szanowni Państwo, właśnie ja jestem takim przykładem patologii. Patologii w policji, prokuraturze, w sądach. W mojej sprawie, która za parę dni będzie 15 lat od uprowadzenia mojego syna, bo to będzie za tydzień, nic się nie zmieniło. Są różne rzeczy, no nie do ogarnięcia.
Od policji nie pasują jakieś akta, no giną akta, jest kradzież samochodu, nikt tego nie znajduje. Prokuratura, prowadzenie przez prokuraturę, przez prokuratury rejonowe, później okręgowe, to jest patologia. Patologia, jeszcze raz podkreślam, potwierdzona raportem Komisji Śledczej, która na moje usilne zabiegania powstała. No ale cóż z tej komisji? Tyle milionów wydane, palcem nic nie ruszono. Do tej pory nic nie zrobiono. Raport odłożony, jak to się mówi, psy szczekają, karawana idzie dalej. Sądy. Popatrzcie, doprowadza się celowo do przedłużeń takich, że jest przedawnienie. Sprawa policjantów dotąd prowadzona, że jest przedawnienie. Dalej, następna sprawa jest w Elblągu. No słuchajcie, sprawy też się doprowadza, uważam, się doprowadza też do przedawnień, gdzie się wyznacza to 3, 4 czy nawet 5 miesięcy sprawę. Ona będzie trwała lata. Sprawa, która była tak prosta nasza, widoczna jak na dłoni. Były monitoringi z telefonów. Wiadomo było, gdzie sprawcy są, gdzie był przetrzymywany Krzysztof. Tak zrobiono, że do tej pory sprawy się nie wyjaśnia. Oczywiście stara się coś wrobić w rodzinę. Udowadnia się, że rodzina utajnia jakieś nagrania, które nagrała i nie chce oddać. Że miała jakiś monitoring u siebie w domu i też go tak ukryła, że nie można go znaleźć. Udowadnia się, no, że jakiś włącznik, ordynarny włącznik jest inteligentną kamerą. Ja tego nie rozumiem. Chciałbym się powiedzieć, skrajny debilizm w ogóle w działaniu prokuratury.
Panie Włodku, ja bym nie może tego określenia nie do końca używał. To jest po prostu, to są ludzie systemu. Proszę zwrócić uwagę, czy po tych opowieściach, które po tych dwóch wypowiedziach, które Państwo słyszeli, w jakim świetle można rozpatrywać na przykład jedynkę dla pana Działoszyńskiego na liście PSL-u, byłego komendanta głównego policji, w kontekście w tej chwili również zamieszania ze sztabkami złota pana Burego.
Państwo stoi nad przepaścią. Sienkiewicz powiedział, Polska istnieje tylko teoretycznie. Nie tylko istnieje, ale w całej, na pewno Polska istnieje tylko i teoretycznie, ale z całą pewnością w pełni praktycznie istnieje w Polsce bandytyzm w tak zwanym wymiarze sprawiedliwości, w tych wszystkich sitwach, tak sędziowskich, jak i prokuratorskich, w wszystkich sitwach urzędników państwowych i wysokich funkcjonariuszy państwowych w spółkach Skarbu Państwa. To jest państwo jednej wielkiej sitwy, które jeszcze istnieje tylko teoretycznie.
Może o spółkach Skarbu Państwa na przykładzie powie nasz kandydat Marcin Królak. Wiele lat pracował w KGHM-ie i tutaj na przykładzie KGHM.
Jako górnik też dodaj, że nie jako dyrektor spółki, tylko
Tak, jako górnik, jako górnik.
Górnik, tak, na dole, górnik strzałowy, byłem związany bezpośrednio z produkcją, także widziałem, co się dzieje. Po prostu można powiedzieć, że firma KGHM jest jedną z nielicznych jeszcze kopalń, która jest w tej chwili rentowna. No i doprowadza się do tego, żeby po prostu też ta kopalnia była nierentowna, czyli wymyśla się kolejne podatki, które zabijają następne podatki, czyli tutaj odnośnie KGHM-u państwo stworzyło sobie dodatkowy podatek od niektórych kopalin. W tej chwili KGHM już musi korzystać z kredytów, żeby płacić dywidendę. No to jest po prostu paranoja. Rząd nie jest w stanie powiedzieć, ile poszczególna kopalnia płaci podatków. Jest tak dużo podatków, że dyrektor się gubi już w tym.
A tam tych dyrektorów jest, zdaje się, bardzo dużo, więc <laughs> powinni sobie radzić.
Znaczy to jest druga dziedzina dokładnie, to też jest tak rozbudowane, że patrząc na jednego pracownika fizycznego związanego bezpośrednio z produkcją, jest zatrudniony co najmniej 6 stanowisk umysłowych. No to jest paranoja po prostu w kopalni.
w kopalni.
Większość z tych 6 umysłowych nigdy nie widzi dołu i ci ludzie też się ubiegają o emerytury górnicze, gdzie to jest rażące dla całego społeczeństwa.
Po prostu głosy wyborcze, dodatkowe głosy wyborcze, jedno mają zadanie, w nagrodę za, znaczy z wdzięczności za danie nagrody w postaci stanowiska, w postaci pracy w KGHM-ie, na tych stanowiskach, o których kolega mówi, mają pójść całymi rodzinami i oddać głos na partię, która daje im tę fuchę.
No oczywiście to są jedne wielkie rodziny, tak.
Na tym to polega. My dopóki nie zmienimy konstytucji, dopóki nie zmienimy ustroju, dopóki nie, jak powiedziałeś wcześniej, nie doprowadzimy do tego, by obywatel miał kontrolę nad władzą, by ta prosta prawda wynikała z konstytucji, my nie mamy szans na żadne reformy ekonomiczne. Żadnej. Wszystko jest... Zagłosują wszyscy za wotum zaufania dla Prawa i Sprawiedliwości. Ja prawdopodobnie tak, o ile pan prezes Kaczyński powtórzy swoją wcześniejszą deklarację, że zamierza zmienić konstytucję, a to wiąże się z tym, iż wypowie w sposób bezpośredni chce, aby i wyraźny chce, aby Ten Sejm był konstytuantą. Wówczas można poprzeć taki rząd, co wcale nie oznacza popierania absolutnie każdego pomysłu tego rządu. Nie chcemy wchodzić w koalicję trwałą, ponieważ koalicja trwała w partiokracji polskiej polega na czym? Ano na tym, że mała partia jest kupowana właśnie tymi dyrektorami, prezesurami, jest kupowana przez partię dużą, a w zamian za to ma podnieść łapy tak, jak sobie tego partia duża życzy. Czyli de facto staje się przybudówką tej dużej partii. Nie, my będziemy języczkiem uwagi, my będziemy patrzeć jednym i drugim na łapska. A jeżeli te łapska wyciągną za daleko, to my o tym wszystkim powiemy i zażądamy, no nie chcę tutaj już polecić Cyrankiewiczem.
Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie? Tutaj będę podawać mikrofon.
Polska Agencja Prasowa. Panie Pawle, pytanie o tę ustawę antysitwową. Jak to ma konkretnie wyglądać? Jakie są tam będą zapisy w tej ustawie, w projekcie?
Ja powiem, bo trochę nad nią współpracowałem z Dominikiem Koloszem czy z prawnikami ze Śląska. Ustawa antysitwowa ma zakładać,
Ja tylko, jeżeli mogę dodać, dlaczego Dominik Kolosz, akurat dlaczego tutaj wymieniamy to nazwisko, ja powtarzam jeszcze raz. To jest jak gdyby rozwinięcie postulatu Solidarności, wyprowadzić partię z zakładów pracy. Między innymi również taka jest tutaj idea. Proszę.
jeśli chodzi o ustawę antysitwową, to jest cykl, czy cała grupa przepisów, która mówi o tym, żeby kompetencje, a nie nic innego decydowało o tym, kto będzie w Radzie Nadzorczej, kto będzie zasiadać w funkcjach, pełnić funkcje państwowe czy funkcje urzędnicze. Zakłada trzy etapy poszczególnych, trzy etapy, które doprowadzać będą do tego wyboru. Szczegóły całej ustawy to jeszcze będziemy przedstawiać na innej konferencji, teraz jakby tylko same założenia. Natomiast kolejnym bardzo ważnym aspektem ustawy antysitwowej to jest założenie, że
Ten postulat 35 lat to się Polacy biją.
fachowcy.
A w tej chwili są wtrąceni w restaurację Ewa Usowy czy Ewa i Przyjaciele i w bój na kreację między panią Szydło a panią Kopacz. I kabaret z państwa polskiego zrobiony. Kabaret.
Jeśli mogę.
Muzyk rockowy zajmuje się Polską, a Misiek Kamiński śpiewa piosenki. Chryste.
Panie Pawle, jeśli można od tego, o czym pan mówił, o dwóch paniach, czyli chodzi mi o panią Kopacz i panią Szydło.
Która sukienka jest ładniejsza?
Jak pan ocenia to, że te panie, na razie chyba nie widać z ich strony intencji, żeby spotkać się w debacie ze wszystkimi ugrupowaniami, z innymi liderami partii?
Na razie widać jedną rzecz z całą pewnością, że inne podmioty polityczne, a w szczególności takie jak KWW, Komitet Wyborczy Wyborców, są po prostu dyskryminowane. No niby jakim prawem telewizja publiczna robi debatę między tylko tymi dwiema liderkami partyjnymi? Dlaczego? Gdzie tutaj jest równość? Gdzie to jest właśnie konstytucja? Gdzie jest artykuł 4 Konstytucji? Gdzie tutaj jest równość między nami? Nie istnieje.
Tak jest. Brawo.
System prowadzi swoją grę. To nieważne jest nawet, kto będzie rządził. Oczywiście to jest cały czas wybór między mniejszym a większym złem. Dopóki nie zmieni się ustawy zasadniczej, która daje możliwość tym partiom żerowania na obywatela i doprowadzania do takich sytuacji, o których panowie mówili, do rzeczy strasznych. Myśmy do tego przywykli, bo znamy tę sytuację z mediów, ale postawcie się na ich miejscu. Postawcie się ich na ich miejscu. Odkryjcie w sobie znowu człowieka. Wszyscy. Nie interesują mnie w tej chwili ich dyskusje, tak jak powiedziałem, to jest robienie kabaretu. Poza tym, wie pan, te 500 zł na dziecko to jest dla mnie równoważne 3 milionom mieszkań. Mniej więcej tak. 8 lat pracy to jest, jeżeli chodzi o jedną stronę. To są fikcje. To jest wszystko fikcja. Natomiast wracając do Platformy Obywatelskiej, przez 8 lat mieć instrumenty, praktycznie zawłaszczyć całą władzę w Polsce i pod koniec tej swojej kadencji robić spektakl i obietnic. Ja widziałem taki rysunek niedawno, nie pamiętam autora, umieściłem to na tym swoim Facebooku, gdzie mamy taki duży billboard, a pod tym billboardem stoi dwójka wyborców potencjalnych, na tym billboardzie zdjęcie polityka i on mówi, jest podpis, obiecuję wam to wszystko, czego chcecie. Jedna do drugiego mówi, on mnie przekonał. Tak to wygląda.
Ktoś z Państwa jeszcze chciałby zadać pytanie?
To techniczne pytanie, czy we wtorek pan się pojawi na tej debacie szerszej, czyli wszystkich komitetów wyborczych?
Czyli tej takiej, która powinna być jedyną rzeczywistą debatą? Tak, z całą pewnością.
Skoro nie ma pytań, to dziękujemy Państwu bardzo za przybycie.
Bardzo, bardzo, bardzo chciałbym podziękować, bo na poprzedniej konferencji była tylko jedna kamera TVN24 i jeden mikrofon Polskiego Radia. Dziękuję.
Dziękujemy.